I myślę, że możemy przejść do pierwszego pytania, ale poczekaj, jeszcze tutaj pójdźmy.
O, to jest pytanie. To lećmy. Jest Magda.
Tak jest.
Jestem ciągle zmęczona, nawet po dobrze przespanej nocy. Skąd może brać się ten brak energii? Czy dieta może pomóc mi to zmienić? Jakie produkty warto włączyć, a jakie wyeliminować, żeby odzyskać siły? Dzisiejszy temat bardzo ważny i dzisiejszy film, który nagrywaliśmy, w którym wyjaśniamy, co to są mitochondria, po co są mitochondria i wyjaśniamy bardzo ciekawy, aczkolwiek skomplikowany proces produkcji energii. I tam w tym filmie, jak i teraz w tej odpowiedzi, punkt numer 1 to energia powstaje z pokarmów, które spożywasz. Bo generalnie to jest tak, węglowodany rozkładają się na glukozę, białko rozkłada się aminokwasy, a tłuszcze rozkładają się na kwasy tłuszczowe i glicerol.
Glicerol.
I te składniki, głównie glukoza i kwasy tłuszczowe, są wykorzystywane do tego, najpierw muszą być przetransportowane do komórek, w komórkach są mitochondria i to źródło paliwa, czyli te kwasy tłuszczowe, glicerol oraz glukoza, stanowią ten substrat do wytworzenia energii, czyli ATP w wyniku przekształcania się w ADP dochodzi do rozerwania tych wiązań i powstaje energia. I teraz no skoro jedzenie powoduje dostarczenie energii lub brak energii, no to po to, żeby mieć więcej energii, nie czuć zmęczenia, czyli brak energii, musimy skupić się na jedzeniu, a konkretnie na takim jedzeniu, które sprawi, że w twoim organizmie zaczną wytwarzać się najbardziej efektywne cząsteczki do tworzenia energii, czyli ketony.
Efektywne, ja bym powiedział.
Generalnie mitochondria czekają albo na glukozę, albo na ketony po to, żeby z nich wytworzyć energię. Glukoza jest to w wielu przypadkach główne źródło energii, no bo organizm w wyniku diety wysokowęglowodanowej zapomina, jak spalać ketony i tworzyć energię. Wobec tego plus zbyt wysokowęglowodanowa dieta prowadzi do insulinooporności, czyli to jest taki stan, gdzie niby masz krążące we krwi paliwo, ale to paliwo w związku z tym, że receptory nie działają prawidłowo, nie dostaje się do komórki, czyli mitochondria nie mają czego spalać, a nie tworzą się ketony, ponieważ insulina jest wysoko, więc tak naprawdę z nadmiaru energii głodujemy.
Tak jest.
Więc co zrobić? Tak, dieta jak najbardziej, ta, dzięki której obniżysz węglowodany, pojawią się ketony i one są zdecydowanie bardziej przydatnym i wydajnym źródłem energii.